Okej, moi drodzy, mamy to. Najlepsza gra o Skibidi Toilet na Robloxie. Zapraszam serdecznie, bo tutaj prawdopodobnie dostaniemy naprawdę dużo postaci, w tym Astro Toalety, więc sprawdzimy sobie dzisiaj. Zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło. Obejrzyjcie sobie cały odcinek, bo przetestujemy Astro Toalety. Mam nadzieję, że to nie jest płatne i nie ma paywalla, ale dzisiaj to zrobimy. Zobaczmy sobie, nie ma tak dużo w ogóle sojuszniczych jednostek. Skibidi Toilet jest natomiast mega dużo. I sprawdźmy sobie, gdzie tutaj jest jakaś... Co to jest? To jest Skibidi Kot? Sprawdźmy te animacje. To jest Skibidi Kot. Chyba to jest jakaś przepowiednia co do nowego odcinka Skibidi Toilet. Tak mi się wydaje, słuchajcie. Mamy animację ataku, że jest, może śpiewać oczywiście. Jakieś złe śpiewanie, to że jest spłukany. Jest jakby smutny, ale to... Dobra, czekajcie. Trzeba zrestartować to wszystko. Stop singing, dobra. Unstun, dobra. Okulary. Ej, jak z okularami fajnie wygląda. Możemy biegać. Okej, możemy zginąć, okej. <laughs> Śmiesznie to wygląda, naprawdę, ten Skibidi Kot. Dobra, zacznijmy biegać, żebyśmy szybciej się przemieszczali. Ale tam za dużo animacji ataku to on nie posiada. No ale jest to nowa postać, więc z chęcią sprawdzę. A to? To jest ten, dobra, ten z poprzedniego odcinka, ale gdzie tu są Astro Toalety? Zaraz zobaczymy. Naukowiec, jest UFO, co mnie cieszy. Dobra, to UFO sobie jak najbardziej sprawdzimy. UFO, tylko jeszcze bez okularów. Unhappy, atakuje. Z Baśki, dobra, z Baśki. Co jeszcze mamy? Wstawanie, ok. Obniżanie. Patrzcie, ty, możemy gdzieś wysoko z nim polecieć, dobra. Ok, czyli tutaj mamy jakby te uniki. Ok, fast dash, to musimy w ten sposób. Charge blast. Ok, on tu będzie strzelał. Ok. I okulary. No dobra, no animacji nie ma jakby aż tak dużo, słuchajcie. Natomiast ten strzał... Czy on tu nie ma jakiejś możliwości strzelania albo coś? Dobra, nieważne, ty, zjedźmy niżej. Naprawmy się, ale... Ty, lower, dobra, tutaj. Too low? Jak too low?
No panie, no ja przecież tutaj nie mogę, jestem bardzo wysoko, coś się zepsuło, zbagowało, musimy zrestartować postać, bo się zbagowała. Dziwne. Ale to sprawdźmy jeszcze, słuchajcie, gdzie są reszta tych Astro Toalet. Tu jest coś nowego. Aha, to jest ten. O, no o to mi chodziło. Patrzcie, jaki tu jest full zestaw Astro Toalet. Ty, my musimy je wszystkie sprawdzić. O jacie, a jest ta kobieta Astro? Kobiety Astro tu nie widzę. A nie da się sprawdzić, czy jest jakiś nowy, a jak wygląda nowy update. Chyba nie. No dobra, pierwsze weźmy, bo tu jeszcze są Juggernauty. Możemy tego Juggernauta sprawdzić, ty. Okej, całkiem zacny. Ty, fajnie wygląda ten Juggernaut, ty. Całkiem epicko, mega fajnie. Dobra, weźmy sobie go. Chociaż chciałbym go, wiecie, tutaj gdzieś przejść. O, tam, tylko mam nadzieję, że nie spadnę. O, i tak będzie lepiej. Wtedy będziemy mogli sobie ładnie zdjęcia zrobić, ale mamy tu tarczę. Blaster. Dobra, shielda wywal. No wyłącz tego shielda. Escape, ucieczka, czyli po prostu. Ło, ty! I co to ma być, słuchajcie? Czemu mi znikło wszystko? Ty, zostałem tytanem. Co jest? Zbagowałem chyba grę, ty. I czemu chodzę tak szybko? Jest tu bieganie albo coś? Speed up. No to rzeczywiście speed up. Ty, ale słabo się tu biega. Jetpack kick. Uuu. Ty, no bo nas północ chwyci, jak będziemy to wszystko zbierać, nie? I testować, ale cóż, warto te wszystkie astrotoalety przetestować sobie tutaj. Nie zrobiliśmy jeszcze wszystkiego z Juggernautem, więc zaraz to ogarniemy. Tu mamy ataki, you will pay, get hit, lost, ale to dziwne, ty, i zrobi się z niego taki ten UFO, nie? Lol. I uciekamy, cyk. I zniszczony. I co jest? Kim ja zostałem teraz? Nie wiadomo. Weźmy tego tu, możemy nim zostać? Trzeba zrestartować znowu postać. A nie, jestem, patrzcie, jestem tym X-Wingiem.
A czy on będzie ten? Shoot energy balls, okej, czyli na takiej zasadzie. Get hit. Wow, fajnie Tytan kamera ma animację, Tytan głośnik. To jest dostanie kwasem, patrzcie, jak wygląda. No fajnie, fajnie, fajnie to porobione. On troszkę szybciej się porusza niż reszta tych Skibidi Toilet. Ty, ale nie mogę. O dobra, przeszedłem tam. Weźmy tego drugiego. Okej, tutaj. Nie wiem, czy go będę w stanie wziąć, ty. Jesus, obniżmy to. Dobra, jestem. Ten też fajnie wygląda. Patrzcie, to jest ten, co niszczył te budynki chyba, jeżeli się nie mylę, albo i nie. Kurde, patrzcie. Impreza. To są te energie. Okej, całkiem nieźle. Sprawdźmy teraz następnego. Tylko chyba kobiety tego nie dodali, nie? Ło kurde, co jest? Ała! Ty, gdzie mnie tu wywiało? To jest ten. Też ma lasery. Okej, możemy shoot energy ball. To jest wszystko to samo. Tu jest, że jest zniszczone. Okej, na takiej zasadzie. Jeszcze kwasem dostanę. Okej, całkiem nieźle. To weźmy teraz tego gigantycznego, który... Ten jest od niszczenia tych budynków, nie? Okej, ten jest gigantus, słuchajcie. A, i on wypuszczał te X-Wingi, jeżeli się nie mylę. Nie, w jego tym ciele było. Mamy tarczę, lasery, no właśnie, ten też niszczył te budynki tymi laserami. Tu mamy celowanie oczywiście. Unhappy. A i tu. To był ten carrier z Skibidi Toilet, co on przenosił te X-Wingi wychodziły, nie? Co widzieliśmy w odcinku, gdzie był ten nowy kamera żółty. Więc rzeczywiście to tak było. Dobra, zrestartujmy postać. A czy jest tu kobieta z Skibidi? Chyba nie ma. Ciekawe, czemu jej nie dodali. Bo jakby nie było, to też jest jakby postać, która powinna być.
Dobra, okej, no to co? Został nam chyba ten mini jeszcze. Mini Juggernaut. Też ma tą zbroję, no jak wiemy, on został zniszczony. K-Dasha tu mamy. Atak 1, atak 2. I tu ostrza. Także dość ciekawie to wygląda, powiem wam szczerze. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Tu ma ogon. Całkiem nieźle. Słuchajcie, no powiem wam, że do tej pory najlepsza gra o Skibidi Toilet, aktualizowana bardzo na bieżąco, natomiast brakuje nam kobiety Skibidi. Może jeszcze dostaniemy, nie?